Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że pomimo obecnej sytuacji, jaką mamy w kraju, spotykamy się dzisiaj w tak licznym gronie. Przypominam jednak o obowiązku zakrywania ust i nosa i utrzymywania dystansu społecznego. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym rozpoczynamy sezon motocyklowy. Ja ze swojej strony jako policjant ruchu drogowego chciałabym, abyśmy mieli świadomość, że jesteśmy niechronionymi uczestnikami ruchu drogowego.
Wiele osób pyta, dlaczego policja nie interweniowała na Jasnej Górze. Ja zrobiłem takie porównanie, gdzie zobaczycie właśnie, dlaczego nie było tam policji. Ponieważ te wszystkie oddziały policji były w Warszawie na rzekome zabezpieczenie oddania wieńców pod pomnikiem schodów. Mamy idealny obraz, jak policja rzekomo dba o nasze bezpieczeństwo, aby nikt się nie zarażał. Wcale tak nie jest. Policja jest wykorzystywana do celów politycznych. Całe siły zostały sprowadzone do Warszawy. Było multum, multum policji i paręset osób w parku, a na Jasnej Górze mogli sobie motocykliści rozpocząć sezon. Jak widzicie na tym obrazie po prawej, zupełnie dwa światy. A to wszystko w rzekomej pandemii. Ja jestem za zniesieniem całkowitym obostrzeń na świeżym powietrzu. Nie jestem zwolennikiem jakiejś tam teorii, że wirusa nie ma. Wszyscy dobrze wiemy, że jest. Mamy wielu znajomych, część z nas już też przeszła te choroby, ale nie oszukujmy się, ponad dziewięćdziesiąt osiem czy dziewięćdziesiąt dziewięć procent, można powiedzieć, osób przechodzi tą chorobę normalnie, bez większych kłopotów. Na tym filmiku mamy idealne zobrazowanie, że wcale tutaj władzom nie zależy na pilnowaniu porządku, aby się ten wirus nie rozprzestrzeniał, tylko jest to stricte polityczne wykorzystywanie właśnie policji do, do nękania jednych. Ja nie jestem żadnym przeciwnikiem Kościoła. Niech każdy robi to, co chce. Ja jestem za wolnością. Oczywiście też jestem za zasadami, że trzeba uszanować drugiego człowieka, ale nie w ten sposób, że zmusza się nas do noszenia maseczek przez cały rok, gdzie ewidentnie widzimy, że no nikt tych masek nie nosi w należyty sposób. E, zakładamy je, dotykamy, poprawiamy rękami, później się z kimś witamy, dotykamy innych rzeczy. Nie umiem pojąć, jak ludzie dali sobie wmówić, że jeśli założą maseczki, to już ten wirus e, do nich nie przejdzie. Naprawdę, to możecie zobaczyć na wszystkich moich filmikach, że lu- policjanci, ludzie, ich już nie interesuje, że dotykają właśnie, poprawiają tę maseczkę. W ogóle ich ten argument do nich nie dociera, gdzie wszyscy to naukowcy nawet mówią, że to jest najważniejsze. Ale to, że dotykamy te maseczki i poprawiamy, To wtedy jest największa, największe ryzyko. Ale nikt na to nie zwraca uwagi. Wszyscy patrzą i policjanci tylko patrzą, żeby mieć prawidłowo założone i jeśli nie masz, to już mandat i już do sądu, straszenie ludzi. Nie tędy droga, więc zmieńmy to i zacznijmy logicznie myśleć, a nie tylko panika i panika.